No hej. Wpadłam na taki dziwny, spontaniczny pomysł, żeby nagrać coś takiego z Simsów czwórki. Nie gram za dużo w czwórkę, ale promocja zmusiła mnie do tego, żeby kupić sobie Simsy. No tak, minus pięćdziesiąt procent to dobra cena jak za czwórkę. Za czwórkę za darmo to dobra cena. Nie wiem, czy kiedykolwiek kupiłam grę, jakikolwiek dodatek za pełną cenę, chociaż nie, kupiłam jakieś wersje pudełkowe chyba. Ale ta promocja zmusiła mnie do kupienia sobie trzech dodatków D L C, bo to nie były dodatki, a przynajmniej nie wiem, co to było. To nie były do-, to były dodatki? Ej, nie pamiętam. Zaraz się to sprawdzi. O, jaka ładna huśtawka. Ej, nie widziałam jej, chcę ją. Jaka fajna. A tak, to były dwa dodatki i jeden, jedno akcesorio. I to były licealne lata i Razem raźniej. Właśnie od jakiegoś czasu się tak kręciłam wokół tych i tak myślałam, że jak będzie jakaś tam promocja, to może kupię. I Domowy kucharz nawet nie wiedziałam, że jest te, takie ak-, akcesorio, ak-, akce-, są takie akcesoria. W ogóle te kity tutaj, kolekcje wychodzą takie, że ja patrzyłam, przeglądałam je i matko, kiedy to wyszło? Szaleją z tymi Simsami. Zapłaciłam niecałe pięćdziesiąt euro na trzy dodatki. A raczej dwa dodatki, jedno to akcesorio. I tak, chciałabym, żeby ten film się skupiał na jakimś tam cy-, ogrywaniu tych dodatków takim bardzo luźnym. Nie chcę jakoś sto procent go przechodzić, albo chociaż nawet pięćdziesiąt procent. I stworzyłam taką tutaj panią babkę dorosłą, jak wy się nazywacie, jakieś losowe na szybko stworzyłam. To jest Edyta Pośpiech i jak ty się nazywasz? Teresa Pośpiech. I ty jesteś kim? Kamil Pośpiech, tak. To jest jedna dorosła, a to są dwoje nastolatków, nie wiem, bliźniaki czy coś. No i tak, niby mamy tą, y, dodatek Razem raźniej, dorastajmy razem, czy coś takiego i zapomniałam dać im niemowlaka, ale zaraz się wszystko naprawi. Co to jest? Trendy? Co to jest trendy? O, Tereso! Zainteresuj się trendy. O trendy. Powiedzcie mi, co to jest trendy. O, o trendy i stylizacjach. Czaj modę. Odwiedź second hand. O, ej, lumpeksy są. Dobra, już wiem wszystko. Co wy zrobiliście?
Nawiedzone simy! Promuj aktualną stylizację? Nie stanowi... O, jak to nie stanowi, stanowi stylizacji modowej? Starałam się. Przeglądaj trendy. Pierwszy poziom umiejętności wychowawczych? Weź ty, babo, adoptuj dzieciaka. Możesz przez telefon to zrobić? Yy, o, do agencji adopcyjnej. Adoptuj dziecko. Tak. O! Uuu, to jest... Co to jest? O! Wygoda w stylu boho. E, elegancko. A to jak jacyś ludzie. Bob Pancakes. Podstawowy, wiejski, luźna elega... Moda uliczna, Mortimer Ćwir. <laughs> Wstrząśnięte, niezmieszane. Chcę wstrząśnięte, niezmieszane. Bello Ćwir, daj mi swoje trendy. Co ja właśnie kupiłam? Modowe hity w wyposażeniu. O, dzieci mam na sprzedaż! A które to są niemowlaki? Zaraz. Niemowlaki, bo te małe dzieci, to jest chyba małe dziecko, to jest chyba Eulalia? To jest chyba... O, a jest podpisane małe dziecko, a to jest niemowlę. Henryk, Kazimierz, Leszek... Nie, takiego nie chcemy. Chociaż może... Medard? E, Wiktoryna, Waldemar, Scholastyka. Może weźmiemy Eulalię. Urocza się wydaje. I tysiąc zapłaciła i zaraz będziemy się interesować małym dzieckiem. A wy co, wy chodzicie do tej... Poczekaj. Co wy macie zrobić, żeby iść do tej... To jest ten uciekający człowiek, to jest dlatego, że mogę tam do was dołączyć? Yy, nie wiem. Ale tak, właśnie odkryłam, że są nowe aspiracje tylko dla nastolatków. I tutaj ta Teresa ma y, darzona podziwem. To jest yy, darzona podziwem. Tak, ona chce być tam popularna, sławna i modna i te, to wszystko. No wiadomo, no wygląda na taka ładna blondynka w makijażu, lekkim, różowa i no, taka sobie. A Kamil jest yy, Kamilem. Niepodobni są do siebie, bo to nie jest rodzina. W sensie, no jest rodzina, ale... Ale wiadomo, nie tworzyłam ich na swoje podobieństwo, tylko coś tam. Ej, jaki on ma nadruk na plecach! O, nie widziałam tego! Przeprowadzę do domu nowego członka rodziny! Próbowałam znaleźć jakiś beżowy... O! Eulalia, tak, zostanie Eulalia. Chciałam znaleźć jakieś beżowe zabawki, żeby zrobić z dzieciaka smutne beżowe dziecko, ale nie było ich. Tutaj chcą, żeby dzieci były kolorowe i wesołe i radosne i nie były smutnymi beżowymi dziećmi. Eulalio! Pokaż się! Mogę coś z tobą robić? Idź na uważny spacer?
Eee, pociesz, coś tam, coś tam. Czemu już wyjesz? Drzemka. I są tu jakieś nowe opcje? Ulubione tylnie nosidełko. Ty biały z różowymi, czarny, biały z różowymi. Nie drzyj mordy już na starcie. Ciesz się, że masz dom. A są jakieś... Zrób pierdzioszkę? Pokaż mi to. Nie chcę komitetu powitalnego. Dostała nowy dom i jeszcze narzeka. Leżenie na brzuszku? Pokaż mi to. Jezu, nie zdeptaj tego dziecka. A, to takie coś było. Tamara chyba jest niezadowolona z nowego rodzeństwa. A ty co robisz? Ukryj się przed wszystkimi? Chłopie, przynajmniej do swojego łóżka trafiłeś. Co tu jeszcze robisz z nią? A kładziesz i leżenie na brzuszku, to będziesz ją układać? A będziesz ją układać! Jaka dzidzia! Chyba się załamała. Coś jeszcze możesz z nią robić? Zobacz, związek? Podziw. Okej. Jest ostrożna. A weź e, um, poszukać rodziny dla dziecka. Dobra, jak się znudzi, to ją oddamy. A jak to zrobić, żebyś miała ją w tym nosidełku? Eee, to nie wiem. Ha, możesz ją po prostu wziąć na ręce, podnieś ją. I co? I teraz? Eee, o, do tylnego nosidełka. Jak to? O, jakie fajne! Dobra, to zaraz będziesz z nią tak chodziła do końca świata, bo niech będzie mi się chciało ją, jej zdjąć. Co ty jesteś już smutna? Nowe rodzeństwo. <laughs> No mówiłam, że jest niezadowolona z nowego rodzeństwa. A co ty masz zrobić z... A właśnie, ona jest tą taką popularną, ładną dziewczyną, a on jest... Y, chce mieć szybkie życie i jest rozrabiaką. Spotaj psikusa trzy razy, mniej, mniej kłopoty? Co ty, jak to zrobisz? Po przyłapaniu na ucieczce. Wymknij się ukradkiem na imprezę. No dobra, a ty weź w wyzwaniu T-Pose? Co, co to jest? Szkoła średnia, przejrzyj plan, plan zajęć. Matematyka, nauki przyrodnicze, wtorek. O, ale fajne, ej. Dziesięć nastoletnich przyjaciół. Nie miaucz mi za uchem. Opublikuj coś na towarzyskim króliczku trzy razy, ej. Towarzyski króliczek? Otwórz. O! Eee, miejsce, coś tam, coś tam, dodaj. E, a, nie chciałam tego zrobić. Myślałam, że <laughs> oba się. Opublikuj coś, oznacz kogoś, wyślij wiadomość.
Eee, wyślij wiadomość, wyślij mu zabawną wiadomość. Sklep online przyśle mi kurczaka i jajo. Dam ci znać, co przyjdzie najpierw. Fajnie, dobrze. Oznacz Sima? Tego typa, znaczy swojego brata, nie znasz nikogo innego. Yy, przyjacielska wiadomość? Kamil ma świetne wyczucie stylu. Codziennie wygląda, jakby przed chwilą wyszedł z, od stylisty. No wiem. A to co? Możesz zareagować. A daj jakąś taką oburzoną minę. Ale to co, na samą na sobie możesz zrobić? No w sumie niektórzy tak robią. I co, i coś jeszcze? Oznacz kogoś, wyłącz powiadomienia, wyślij wiadomość prywatną. Do niego. Przyjacielską? Kiedy wyjdziecie do szkoły? No może w poniedziałek, a jest niedziela. A ty weź, bo mamy tą kuchnię, tutaj kupiłam trzy rzeczy, które się przydają do... Wypoleruj do perfekcji, to jest dopiero kupione. Dobra, umyj to. Podobno po kupieniu trzeba myć rzeczy. I co na tym możesz zrobić? O, gofry! A czemu nie mogę tych? Niewystarczającą umiejętność... Aha. Gofry bez dodatków, gofry z jagodami. Z jagodami zrób. O, to są te serduszka! Oddam zaraz tego dzieciaka. Jak się gofry smażą, jakbym zjadła takie gofry. Wiesz co, już się napatrzyłam na te dzieci. Już mi się odechciało. Weź, zadzwoń do agencji. <gasps> Zrobiły się! Yy, oddać dziecko do przez bezpłatnie? Cokolwiek, zabierzcie ode mnie ten... <laughs> tego potwora. Weź te gofry, bo się spalą. Zbierz gofry? Podaj gofry? Yy, a zbierz? Na czym to polega? Okej, zostało... Jak zniknęło. Odblokowano etap pierwsi goście. Jak to pierwszego gościa spoza rodziny? Aha, bo ktoś ją adoptował. Co, gdzie ty masz te gofry? O, tutaj, oczywiście. O, jakie gofry! Ej, weź porcję. A to co? Dziecięcy odcisk. <laughs> Jaka łapka! Dobra, mamy teraz mikser. Co możesz zrobić w mikserze? Ciasto albo ciasto bez laktozy. I są w takich jakichś dziwnych pudełkach. No to zrób zwykłe ciasto. Te gofry się schowa, będą na kiedyś tam. Jaki mikser? Lubi żarty? Dobra. Możesz lubić żarty, a ty możesz tak sobie odchodzić jak to... No w sumie...
Nie musisz pilnować tego miksera tak. Czemu ty się nagle bardzo flirciarska zrobiłaś? Gdzie to jest? Zbierz gotowe składniki. I co? Co się stało? To trzeba upiec? To już jest takie surowe ciasto będziesz jadła? No to... Hmm. Dziwne takie porcje się zrobiły jakieś. No to kto by zjadł? Ty. Kamilu, zjedz ciasto. Nie wierzę, babo! W łóżku syna, weź ty! Wstydziłabyś się. Ty tutaj ostatnie rzeczy rób, to jest coś tam na pizzę. Przyrządź. Pizza marinara, pizza... O, z serem. Jak uklepuje to ciasto! Jakie ognie tam lecą. Składniki coś zniknęły z tej pizzy. Co, ile to się będzie robić? Wyglądam jak potwór. No, racja. W końcu mówisz z sensem. Babo! Opanuj się! Długo jeszcze? Gotowe za dwie minuty. O, gotowa pizza! Podaj. Ty to w pudełko wsadziłaś? No w domu będziesz pudełko <laughs> marnowała. No weź. Wow. A teraz ty, Tamaro. Chociaż nie wiem, czy ty nie powinnaś takich rzeczy. Co to jest? A to są te jakieś rzeczy. Załóż ubranie. Co ty założy? O. Eee, okej. Nie. Wiesz co? Sprzedaj ten strój. Wpisz cenę? A sprzedaj za milion. To jest milion? Zaraz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. No jest milion. Ja zapomniałam tego użyć. Ups, to jest ten taki przewijak. Na, na oknie go specjalnie powiesiłam, żeby... Bo nie było innego miejsca na niego. Kamilu, a ty możesz się... Zablokuj dla? Eee, dlaczego nie możesz się wymknąć? Bo w nocy możesz się wymykać, czy coś? Nie wiem, to jest to takie okno, przez które można wychodzić. Kto to do ciebie dzwoni? Yy, ty, ale ja już nie mam dzieciaka. Okej. Przyjdź, zobacz, że nie mam dziecka. Gdzie ty idziesz? No nie, wypłakuj się w łóżku brata. Weź ty, ty schowaj pizzę do lodówki, żeby się nie zmarnowało. Ona walizkę przywiozła ze sobą. Możesz ją sprzedać? I co? Jaka różowa, słodka, starsza pani. Kamil doświadczył dziś mnóstwa rzeczy, o których warto wspomnieć na towarzyskim króliczku. Ale to nie on ma towarzyskiego króliczka. To ta baba miała. Ona dalej w tym stroju siedzi. Ona w nim śpi. No takie wymiętoszone sprzedaż za milion. Możesz ty się rozebrać z tego stroju?
Zmień strój na ten. Weźcie, bo zaraz idziecie do szkoły, zjedzcie coś i ogarnijcie się. Musicie być w bardzo dobrych nastrojach. Jaka babunia się ubrała, <laughs> ojej. Jaka słodka pani babcia. O, wielu simów chce iść na lekcje. Chcesz iść z nimi, czy powinni udać się tam sami? Wybierz uczniów, z którymi chcesz iść. Chcę iść, oczywiście, ze wszystkimi. W co ty żeś się ubrał? Opie. To jest to liceum? Uuu. A jakie wy macie zajęcia teraz? Chwila. Co ja mam robić? Tu się nie pokazuje to takie okienko? O, to jest... On wygląda jak twój kolega. Oj, tam, tam Morgan stoi. Poczekaj, przywitaj się z nimi obojgiem. A tutaj co jest? Wszyscy w ogóle z, z nosami w telefonie. Jak w życiu. A ty też się z jakimiś takimi... Witaj. Studentka? A to kto? Dyrektorka. O, dyrektorka. Hmm. Tu możesz coś robić? Nie. A tutaj gdzie ty możesz się uczyć? Zrób psikusa z tablicą. O, on by mógł zrobić psikusa z tablicą. I co zrobisz? Zmarzesz wszystko? No nikt cię nie, nie widzi. No daj już spokój, nie rozglądaj się tak. <laughs> Artysta! O, dzwonek zadzwonił! Ale super! I co? A, to zdjęcie sobie robię oczywiście. I gdzie wy idziecie? Idziecie na zajęcia? Psikusa z tablicą, gdzie ty idziesz? Ćwicz dyskutowanie? Ale nie, jak ty możesz iść gdzieś na zajęcia? Przejmij szafkę na własność. O, a ty... Yy, to... O, poranny czas wolny kończy się za dwie minuty. Yy, ale yy, gdzie ja mam iść na lekcję? Weź udział w zajęciach z matematyki? O, a ty? A ty czemu nie masz nic? Ty masz wolne? Jak to się patrzyło plan lekcji? O, szkoła średnia. Przejrzyj plan zajęć. No, przeglądasz ten plan? O. Rano. To czekaj, ty, ty masz lekcję teraz. Idź na lekcję. No i przyszedłeś spóźniony. Pod koniec lekcji się pojawił. Zdobyta logika. I co teraz? Pokaż mi, co teraz. Przerwa obiadowa. <gasps> Trzy godziny na przerwę obiadową. Wow. No to co wy robicie? Ale wy nie jesteście głodni. Yy, a zagadaj z tym typem.
Powitaj go zabawnie. Czemu ty jesteś flirciarska? Ty też jesteś flirciarski? Ja nie wiem. To nie było wcześniej tak dziwnie. Teraz ciągle się flirciarscy robią. Zachowuj się przyjaźnie wobec członka kadry nauczycielskiej. A kto jest członkiem kadry nauczycielskiej? A ty dalej tutaj siedzisz. Obejrzyj śmieszny film. Gdzie jest nauczycielka? Kto był twoim nau- O! Nauczyciel z klasy numer jeden. Powitaj go. Co to było? Tu jakieś wiadomości dają. Ej, fajne, podoba mi się. Pewnie pójdę dwa razy <laughs> nastolatkami do szkoły i mi się znudzi. W ogóle ja muszę tutaj coś pokazać i omówić pewną sprawę na szybko, bo ta sprawa wymaga, <laughs> wymaga osobnego uznania. A mianowicie mam ochotę... Dlaczego to się tak ścina? Mam ochotę pomówić o tych rzęsach. Jakie to jest brzydkie. Jakie to jest po prostu... <laughs> Ja nie mam słów na to, jakie to jest brzydkie, paskudne. Masakra! Co oni tutaj zrobili? Przecież w takich rzęsach to by mi się oczy zamykały i nie mogłabym otworzyć, takie cięż- ciężkie bym miała powieki. Jezus Maria, co tu się stało? A te wyglądają prawie identycznie jak te poprzednie, te takie sklejone wszystko naraz. Tylko tutaj jedna pojedyncza odstaje. A te rzęsy od Kijiko mi się zepsuły. Bo one teraz wyglądają... Poczekaj, zdejmij mi te... te... Te stare, w sensie te nowe rzęsy. Gdzie są te moje ładne? No, moje ładne się zepsuły i wyglądają teraz tak. Nie wiem, aktualizowałam mody i to pewnie coś się przez te rzęsy właśnie stało, niestety. Będę musiała coś popatrzeć, no bo ja nie wiem. Dobra, i to było moje osobiste uznanie <laughs> tych rzęs nowych. Po dziesięciu latach wprowadzili rzęsy, a wyglądają jak wyglądają. Co ty masz znowu na sobie? Gościu! Weź ty się ubierz jakoś ładnie, a nie... A tutaj jest Kassandra Ćwir. Weź ty z nią zagadaj. Ona jest taka trochę emo, tak samo jak ty. Znaczy ona to gotka, prze- przepraszam, nie emo. Jak sobie ładnie siedzą wszyscy.
Sanahoy Sambis.
A dlatego gościa nie ma z miejsca.
Amare.
Biedny. A tutaj by się idealnie jedno krzesło jeszcze zmieściło. Co to są za zadania? W ogóle to są prace domowe? Nie. Wy nie możecie czegoś z tym zrobić? Cukierka masz! Cukierek dziadka. Skąd te rzeczy się w ogóle biorą? Gdzie dziadkowie je znajdują? Kupują gdzieś hurtem? Może lepiej nie znać odpowiedzi na niektóre pytania. Zjedz pyszny cukierek dziadka. Ale ty nie masz dziadka.
Może nie powinnaś jeść takich cukierków. W sumie dostałaś od kogoś nieznajomego. Takich rzeczy nie powinno się robić. A, przerwa obiadowa zaraz się kończy. Jak idą wszyscy ładnie do klasy. Co wy teraz macie? Yy, plan zajęć po południu nauki przyrodnicze. Okej, to też jest logika. A ty możesz uciec z lekcji? Poczekaj, bo było coś o... Ucz się do sprawdzianu. A jak ty możesz uciec z lekcji? Wystarczy, że tak ci to tylko zrobię, a jak ci kliknę tutaj? Nie. Idź tutaj. Uciekniesz teraz z lekcji? Teraz jesteś ucieknięty? A podejdź tu. Yy, idź do domu? Pójdź do domu, zobaczymy, czy będziesz ucieknięty z lekcji. <gasps> Jest! Pokazało się coś! Jaki wykrzyknik się pokazuje. Kamil jest teraz w szkole. Nie ma go teraz w szkole. Zajęcia się skończyły. Skończyła ze szkołą. Raport z dnia. Nauczyciele zebrali prace domowe i zwolnili uczniów. Niektórzy simowie wciąż wałęsają się po szkole, ale każdy może iść do domu. Oto jak przedstawiają się wyniki prac domowych oraz aktywność na zajęciach. Teresa oddała dziś dobrze wykonaną pracę domową oraz sporządziła przydatne notatki. Dobrze, Tereso, cieszę się bardzo. A ten co? Nie mogę, tylko przełączyć kontrolę mogę. Ale nie, nie graj, ty też wracaj do domu. Skoro zajęcia się skończyły, no to co ty będziesz dłużej w szkole siedziała, po co? I co? To by było na tyle z tego. Możesz ty się jeszcze pobujać? Teraz opobujaj się. Bo chyba w sumie zrobiłam wszystko, co chciałam zrobić. Tam wiem, że jak, jeszcze jakieś bale są na tych studiach, ale nie chce mi się czekać, aż będzie jakiś bal. A on przez to okno nie może uciec. A może jak podejdziesz tutaj? Podejdź tutaj. Teraz możesz? Zablokuj dla... No nie możesz. A weź, podejdź tutaj. No ale nie, weź, idź tutaj. A jak zablokuję te drzwi dla ciebie? Zablokuj dla, zablokuj dla wszystkich. I teraz idź tu. No wiem, ale tutaj masz okno przecież, które możesz otworzyć. Czemu to nie działa? Oczywiście coś nie może działać. Nie wiem, czy to moja wina jest, czy, czy co. Raz wbiłam ten dom bardzo w, <laughs> w podłogę. Znaczy w ziemię. No podejdź. O, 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 o! O! Wychodzi! Ale byś się przebrał, chłopie! No, teraz podejdź tutaj. Jaki buntownik! Uciekł z domu. A mogę ja coś zrobić, żeby... Nie, nie mogę nic zrobić. No dobra, no to co? No to pokazałam, co miałam. Chyba tutaj, no, kuchnia została pokazana, tutaj liceum zostało jako tako pokazane, te rodzice byli. No i co? No i będę kończyć ten odcinek, film. Mam nadzieję, że się podobało. Pewnie wskoczy w piątek za studentkę.
No. I możecie mi pisać, czy macie te dodatki, jak wam się podobają i jak tam. No ja nie pokazałam za dużo, bo to taki spontaniczny, spontaniczny był pomysł dość. I tak, no. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w innych filmach. Pa, pa!